Witam Was serdecznie na kanale Z Grzybami w Nowej Hucie. Dzisiaj jest trzeciego stycznia dwudziestego trzeciego roku. Jesteśmy w lasach w okolicach Ostrowca Świętokrzyskiego, a dokładniej w okolicach Ostrowieckiej Huty. Dziś pokażę Wam kolejnego grzybka nadrewnowego, a jest nim niszczyk ząbkowaty. Niszczyk ząbkowaty, jak już wspomniałem, to grzyb nadrewnowy, jednoroczny. Rośnie na drewnie drzew iglastych. U nas jest to sosna. W Polsce jest, jest dość pospolity. Niszczyk ząbkowaty rośnie w skupiskach, jeden koło drugiego, bardzo blisko siebie, mogą się zrastać i tworzyć naprawdę bardzo duże powierzchnie. Od góry owocniki są takie filcowate, lekko jakby włochate, jasne, koloru jasnego. Od spodu są rurkowate, z jakby takimi jakby kolcami koloru fioletowe, fioletowego aż do brązowego. Ja już będę kończył. Nie zapomnijcie zostawić jakiegoś śladu po sobie tu na kanale leśnym, jak i na kanale miejskim Grzyby w Nowej Hucie, gdzie też jest sporo gatunków do zobaczenia, do oglądnięcia. Tymczasem znikam, idę dalej w krzaczory. Cześć!